Hej kochani, słuchajcie, chciałem wam tylko powiedzieć, że pamiętam o założeniu tej grupy, o której mówiliśmy na WhatsAppie i to się na pewno wydarzy, <clears throat> albo na WhatsAppie, albo na Signalu, bo WhatsApp trochę jest usilnie filtrowany i podsłuchiwany, więc tylko jeszcze nie doszedłem do tego. Myślę, że dopiero na początku stycznia do tego dojdę. A druga sprawa, kochani, jeżeli mielibyście ochotę, pragnienie w tym miesiącu, w grudniu wesprzeć naszą pracę tłumaczeniową, to możliwości, jak to można zrobić, są wypisane pod tym filmem. Mamy BLIKa, zrzutkę, numer konta i Revoluta. Czujcie się w tym zaproszeniu całkowicie wolni, a jednocześnie to, co robimy, jest wspólnym dziełem i robimy to dzięki Wam w dużej mierze. Także no, dziękujemy, że jesteście z nami i zapraszamy, jeśli mielibyście taką ochotę do wsparcia tej pracy. Ściskam Was, kochani. Dobrego czasu teraz Wam życzę na koniec roku i pa pa. Gdy mi Bóg pokazuje, że coś w moim zachowaniu czy postawie jest złego, ta nauka daje mi odwagę do tego, żeby biec do Niego z tym problemem, a nie od Niego uciekać. Mówię, Boże, to musiało przyjść przez upadek człowieka, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Boże, tak bardzo dziękuję Ci, że wykonujesz we mnie pracę. Widzę, że mogę być inny. Widzę, że możesz uczynić mnie bardziej podobnym do siebie w tej dziedzinie. Kiedyś nawet bym nie zareagował na to. Myślałbym, że dobrze zareagowałem, ale widzę, że tej postawy w tobie nie ma i dlatego ja nie chcę jej nigdy w sobie. Boże, dziękuję Ci, że zmieniłeś moje wnętrze. Osoba, która wie, że jest usprawiedliwiona krwią Jezusa, w ten sposób reaguje na to, gdy Duch Święty pokaże jej, że coś w jej życiu jest nie tak. Ja nie zakopuję rzeczy pod dywan. Nie mówię, bracie, przecież nikt nie jest doskonały. Ja nie podążam za wszystkimi, ja podążam za Jezusem. Ale przecież każdy, przestań, ja nie podążam za każdym. Jesteśmy powołani do tego, żeby podążać za Jezusem. A On powiedział, te rzeczy, które ja czynię, wy też będziecie czynić. Jeśli tylko wierzycie. I ja dlatego nie mogę pozwolić, żeby cokolwiek ograbiło mnie z mojej wiary w to, że to jest możliwe. Wiara jest kluczem. Jeżeli mu wierzę, będę za nim podążał. Będę czynił to, co on, a nawet większe rzeczy, jeśli tylko będę wierzył. Nie możesz pozwolić, żeby cokolwiek pozbawiło cię wiary. Wszystko to, co jest na zewnątrz, próbuje wpłynąć na to, w co faktycznie wierzysz. Odpowiedź lub jej brak na modlitwę. Nasze doświadczenie w sprawie jednej czy drugiej. Jak często patrzymy na efekt modlitwy i w oparciu o ten efekt definiujemy Bożą wolę. Otwórz Boże Słowo i zobaczysz, jaka jest Boża wola. Co się stało, gdy uczniowie pomodlili się o chłopca chorego na epilepsję? Czy powiedzieli, no pewnie taka jest Boża wola? Widocznie Bóg chce tego chłopca przez tą chorobę czegoś nauczyć? Pełno jest tego pośród nas. Stworzyliśmy sobie własne teologie po to, żeby schować za nimi swoje doświadczenie. Jezus się zwrócił do nich, o wy złe, niegodziwe pokolenie, jak długo będę z wami?
How long shall I be with you? How long shall I
Jak długo jeszcze będę się z wami zmagał? Przynieście mi tutaj chłopca.
What's he saying?
Jezus nie był na nich zły, nie chciał się poddać. Po prostu jest pełen pasji.
Intense and about to be crucified.
Wiedział, że zaraz zostanie ukrzyżowany, że to są ludzie, w których zainwestował.
Gotta get
Mówi im, słuchajcie, musicie to zrozumieć. Ja zostawiam wam pałeczkę nowego przymierza, z którą będziecie biec. Przynieście mi tutaj chłopca.
He heals him.
Jezus go uzdrawia. Oni się pytają, dlaczego my nie mogliśmy tego zrobić? A on mówi im, z powodu waszej niewiary. To nie było nasze wykrzywione, charyzmatyczne, no po prostu nie miałeś wiary, bracie. Tak niektórzy z nas robią.
Sick and
Modlimy się o chorych, osoba nie zostaje uzdrowiona i mówimy jej, to przez brak twojej wiary nie zostałaś uzdrowiona. Czy nie zostałaś uzdrowiona? A chory mówi nam, hej, was jest 6, ja jestem przytłoczony. Mi się wydawało, że to wy podzielicie się ze mną Chrystusem. Gdy mówimy choremu, że on najpierw musi zbudować swoją wiarę, uwierzcie mi, że to jest wymówka. Jezus bardzo cieszył się, gdy ludzie mieli wiarę. Ale większość jego uzdrowień występowała w przypadkach, kiedy chory nie miał ani grama wiary. Kilkakrotnie uznawał wiarę osoby, która przychodziła do niego z problemem.
And the two times
Cieszył się z niej, ale przez większość czasu działał w oparciu o swoje objawienie. Dwukrotnie, gdy Jezus bardzo mocno zaznaczał to, że cieszy się z czyjejś wiary, było tak w przypadku ludzi spoza społeczności Izraela.
his own people,
Był zadziwiony tym, że jego własny lud jest pełen niewiary, a ci, którzy są spoza Izraela, ją w sobie mają.
he marveled Isn't that something?
To jest dopiero ciekawe.
Do you see how easy it is to identify
Oni identyfikowali się ze swoim pochodzeniem, narodowością, tym, że przestrzegali różnych praw i tradycji.
your stuff, religion? You see what happens? Okay, because
Czuli się okej ze względu na to, czego są częścią, ale tak naprawdę nie znali Boga i nie żyli z Nim.
I'm not sure. No, I am sure. We haven't
Wydaje mi się, że nie głosiliśmy takiej Ewangelii. Nie mówimy ludziom, żeby przyszli do Jezusa po to, żeby umrzeć dla grzechu.
not live
Nie mówimy ludziom, żeby wyrzekli się samych siebie, żeby wzięli na siebie swój krzyż i podążali za Jezusem.
yourself, pick up your don't know where.
Mówimy im zamiast tego, jeżeli umrzecie dzisiaj, czy wiecie, gdzie pójdziecie?
Do you see how? No, be honest with
Czy czujecie, jak ogromna jest różnica w przesłaniu naszej Ewangelii?
me. Prayer thing. That's all we hear. From the time
Odkąd byliśmy dziećmi, właśnie z taką Ewangelią się spotykaliśmy.
it's always about heaven. We call
Jeżeli umrzesz dzisiaj, to czy wiesz, gdzie zmierzasz?
it that you
Przyjście do Boga nazywamy największym cudem.
one with God.
Największym cudem jest to, że służyłeś szatanowi i sobie, a teraz możesz stać się jedno z Bogiem i już nigdy nie patrzeć na siebie przez pryzmat swoich grzechów.
Then you go we're here to live
Największym cudem jest nie tylko to, żebyśmy poszli do nieba po śmierci, ale to, że Jezus zaczyna się manifestować przez nas tutaj na ziemi.
by our fruits. Whether good or bad.
Zostaniemy osądzeni w oparciu o to, co uczyniliśmy dobrego i złego w ciele tutaj na ziemi.
If you die tonight, pray with me.
Who's that
Komu służy tak naprawdę modlitwa grzesznika? O kim jest ta modlitwa?
It's all about you.
O tobie, o mnie.
We've allowed the self-centered fall of man, the self-centered nature of man, the self-centered heart of God, desire of man, to creep into the gospel that suits us, that blesses us, that benefits us, and then we renounce us and transform us, and then we have a language.
Pozwoliliśmy, żeby egoistyczna natura upadłego człowieka wkradła się w nasze głoszenie i przesłanie Ewangelii. Głosimy Ewangelię, która jest benefitem dla słuchacza. Potem wymyślamy teologie, które usprawiedliwiają to, że w sumie nasze życie wygląda prawie że tak samo jak wcześniej. Ale hej, przynajmniej jesteśmy zbawieni.
That's not going to touch the world.
To w żaden sposób nie dotknie i nie zrobi wrażenia na świecie.
You can fill every seat tradition. Every seat in every church.
Mógłbyś jutro wypełnić każde krzesło w każdym kościele w całym tym kraju.
It would make most pastors happy to see that church full and not see that peace. But it doesn't mean anything will change the world.
Wielu pastorów cieszyłoby się z tego, ale czy to faktycznie zmieniłoby nasz kraj?
Going to church won't change the world.
Chodzenie do kościoła nie zmieni świata, ale stanie się kościołem.
Becoming self and walking living by the
Ale życie tak jak jego oblubienica, życie w jego duchu, to wpłynie na świat.
it's paid.
Myślimy, że sukcesem jest to, gdy zaprowadzamy bliską nam osobę do kościoła. Być może to będzie najbardziej niebezpieczny dzień w jej życiu, bo jeszcze zarazi się ta osoba martwą religią. Będzie myśleć, że chodzenie do kościoła to chrześcijaństwo i że tylko to się liczy.
Yeah, but you have animosity
Ale nadal w domu będą kłótnie, nadal będą ciche dni między współmałżonkami.
and you're workers.
Nadal będziesz żyć sarkazm wobec współpracownika. Czyli mówisz mi, że chodzisz do kościoła. No okej, fajnie. Ale tak naprawdę co z tego, jeżeli tak wygląda twoje życie? Czuję, że znowu niektórzy z was tego nie przyjmują. Niektórzy z was myślą, Dan, no bądź troszkę milszy. Uwierzcie mi, że jestem bardzo miły.
If I didn't tell you this, life-changing.
Mam wam nie mówić prawdy?
This is freedom.
Czy gdy mówimy prawdę, to jesteśmy niemili? Przecież prawda przynosi wolność.
Pray a prayer to go to heaven.
Jak drastyczna jest różnica między modlitwą o pójście do nieba, a modlitwa o to, żeby umrzeć dla siebie i podążać za Chrystusem i wziąć na siebie swój krzyż.
Dying to
Ta pierwsza modlitwa ma służyć nam, a druga nas przemienia i chodzi w niej o służenie Bogu.
transforms you.
Dlaczego, gdy w kościele zaczynamy głosić o przemianie życia, wszyscy wstają z krzeseł i mówią: zostaw mnie w spokoju. Bóg nas kocha takimi, jakimi jesteśmy. On wie, co jest w naszych sercach.
Am I making this up, or is this
Powiedzcie mi, czy ja to wymyślam sobie z kapelusza, czy tak nie jest? Obracam się wokół chrześcijan już wystarczająco długo, żeby wiedzieć, jaki jest nasz stan. Musicie zrozumieć, że ja nie jestem jedynie chodzącym w niedzielę do kościoła chrześcijaninem. Po 2 latach od mojego nowego narodzenia i spotkania się z Bogiem, byłem już pastorem na pełen etat. Głosiłem w kościołach, zanim skończyłem rok w Panu. Wszystkie 9 darów Ducha Świętego przepływały przez moje życie i były we mnie aktywne, zanim skończyłem rok w Bogu.
It's because I'm passionate about
Dlatego głoszę o tym wszystkim z pasją i przekonaniem.
people took notice.
Ludzie zauważyli tę pasję.
He's just anointed.
Ale wiecie, co z tym zrobili? Zaszufladkowali mnie.
Ministry.
On jest namaszczony. On jest wyjątkowy. On ma służbę. Nie, ja po prostu jestem wierzący. Ja wierzę Bogu. Nie, ty jesteś liderem.
There's light in you, and that's leading.
Ty też jesteś liderem. Jest w tobie światło. Światło jest większe niż ciemność. To automatycznie sprawia, że jesteś liderem. Wydaje mi się, że jesteśmy nauczeni podążania za człowiekiem. Niech tak będzie, ale niech nim będzie Jezus.
Are you guys okay? I'm not.
Trzymacie się?
I'm just think a little.
Nie jestem na was zły, ale musimy wypłynąć na głębsze wody niż te, na których żeśmy podróżowali.
See, it's fun. Testimony personality.
Świadectwa są super.
Who sees it?
Bóg daje słowa wiedzy.
Just quick to give little
Bóg daje nam różne obrazy, krótkie wrażenia. Widzisz niebieską sukienkę i nagle spotykasz kobietę w niebieskiej sukience.
an accident.
Widzisz ją, a ona płacze. To nie jest przypadek. Ja to po prostu kocham.
That's fun.
To jest po prostu świetne. Ale wiecie, jest coś jeszcze lepszego.
But I tell you,
Gdy te wszystkie rzeczy wypływają z ciebie, a ty jesteś wolny, nie jest to dla ciebie żadnym ciężarem.
knowing your heart,
Budzisz się codziennie spokojem w sercu.
it's because
Czujesz, że Jego miłość jest w twoim sercu.
you just wake up.
I każdego ranka budzisz się zaakceptowany w umiłowanym.
Sin,
Wiesz, że należysz do Niego. O grzechu nawet nie myślisz, bo wiesz, że umarłeś dla Niego.
you're dead. Trying not
Ani razu przez 29 lat mojego życia z Bogiem nie myślałem o tym, żeby starać się nie grzeszyć.
to me.
Ta myśl jest mi tak obca.
Totally obliterate
Ja cieszę się i rozkoszuję tym, że należę do Niego.
righteousness effect, and it
Odziewam się w Jego sprawiedliwość. Jego sprawiedliwość wydaje we mnie owoce ku świętości.
desire to live Christ.
Moje pragnienia się zmieniają.
I'm not looking
Ja chcę żyć w Chrystusie. Nie chcę zamiatać niczego pod dywan.
away with it.
Nie znalazłem sobie teologicznej licencji na grzeszenie.
And there's
Raczej znalazłem teologię, która sprawia, że mogę być wolny i która przynosi mi radość.
salvation. Well, honestly, experience true salvation.
Moim zdaniem większość ludzi nie doświadczyła prawdziwego zbawienia. Większość ludzi pomodliła się jedynie modlitwą grzesznika i ma nadzieję, że kiedyś pójdzie do nieba.
So that's why the Catholic joy.
Dlatego statystycznie oblicze wierzącego w Ameryce nie wyraża radości.
Not great joy. Prayer life.
Zamieniliśmy radość w coś, o co się modlimy podczas grupowych modlitw.
Another prayer.
Mówimy radość, radość, ha, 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 ale super.
And we think joy
Potem dzieje się coś trudnego i potrzebujemy kolejnej grupowej modlitwy. Myślimy, że radość to śmianie się przez 20 minut na podłodze pod wpływem Ducha Świętego.
bummer and people
Nie, radość to jest coś, co czujesz, gdy budzisz się rano, jesteś zadowolony z tego, że żyjesz.
well.
I nie myślisz o nie, kolejny dzień.
Short,
Życie to mała ściemniara, a ja znowu będę musiał się użerać z tymi tukami w pracy.
worthy of a prize.
Biegnijmy tak, żeby otrzymać nagrodę.
You got
Mamy jedną szansę w tym życiu. Nasz bieg dzieje się właśnie teraz.
mistakes.
Wiem, że Bóg nie popełnia błędów, ale jeśli chodzi o mnie, to ja sam siebie bym tutaj nie umieścił.
I wouldn't have had technology.
Wolałbym być kaznodzieją z tych dawnych czasów, przed całą tą technologią.
Like, no, you
Rozwój technologiczny świata to największe wyzwanie mojego życia.
food.
Muszę klikać w jakiś ekran po to, żeby zamówić sobie jedzenie, a kilka metrów dalej stoi kasjer. Kto wpadł na to, że klikanie w ekran jest prostsze niż porozmawianie z człowiekiem? Nikt nie przekona mnie o tym, że bawienie się w dzięcioła i stukanie 50 razy w jakiś wielki ekran po to, żeby zamówić sobie jedzenie, jest prostsze od tego, żeby podejść do człowieka i powiedzieć mu: przepraszam, poprosiłbym to i to. Niech będzie średnio wysmażone. Dziękuję. A zamiast tego dzięcioł. Bawienie się w wirtualnego Picasso. Dodaj ogórka, dodatkowy ser. No dobra. Okej, jeszcze frytki.
Technology.
Technologia.
What's the year? 2024.
Który mamy rok? 2024. Mam 62 lata i nigdy nie byłem właścicielem komputera. Nawet nie chcę nim być. Nie mam pojęcia, co miałbym z nim zrobić, gdybym go posiadał. Mam świetny komputer w swoim biurze i nigdy go nie używam. Czasem inni ludzie przychodzą do mnie do biura i go włączają po to, żeby, nie wiem, nie zadusił się z ilości kurzu, który go pokrywa. Nie chcą, żeby się zepsuł z braku używania. Zamiast tego wolę iść na spacer do lasu. Wolę iść na ulicę i przywitać się z kimś. Chcę spojrzeć komuś w oczy, a nie klikać z kimś w klawiaturę, o kim nawet nie wiem, czy ta osoba jest prawdziwa. Być może jakiś ateista, jajcarz pisze do mnie i udaje 14-latkę, która próbuje popełnić samobójstwo. Ja wylewam swoje serce w konwersacji, próbuję pomóc, a on się ze mnie śmieje. Niektórzy z nas tak robią i mówią, że usługują innym. Wiesz, kiedy usługujesz innym? Gdy patrzysz im w oczy.
So I say to the Lord sometimes, are you sure I'm
Czasem mówię Panu, jesteś pewien, że miałem się urodzić właśnie w tych czasach? Mam wrażenie, że przestrzeliłeś się o jakieś 100 lat. Dużo lepiej byłoby mi w towarzystwie Johna G. Lake'a i jego chłopaków. Trzymałbym się z nimi, to na pewno. Żadnej technologii, to co tygryski lubią najbardziej. Wychodki na zewnątrz, idealnie.
I've been good, man.
Byłoby super.
Today's world,
Ale dzisiejszy świat,
I mean, I'm challenged.
jest on dla mnie ogromnym wyzwaniem.
And it's because I have no,
Nie ma we mnie żadnego pragnienia rozwijania się w poznawaniu technologii. I to nie jest tak, że nie byłbym w stanie się nauczyć. Może nie byłbym w stanie. Prawda jest taka, że Bóg się nie pomylił. Jestem w tym momencie historii na ziemi, w którym miałem być. Moje życie bardzo szybko mi mija. Mam 62 lata i nie mieści mi się to w głowie. Czuję się tak, jakbym spotkał Boga wczoraj. Miało to miejsce, gdy miałem 33 lata. Teraz mam 62 lata i za mną ogromna historia spotkanych ludzi, świadectw i oglądania Bożej mocy i działania. Pamiętam, jak mój brat przyszedł do kościoła, który prowadziłem. Został bardzo dotknięty przez Boga. Spotykałem się z nim często. Zawsze był zafascynowany wszystkimi możliwymi świadectwami, jakie mogłem mu powiedzieć.
Któregoś dnia poszliśmy na ryby i powiedziałem mu, nie usłyszysz ode mnie już żadnego świadectwa.
On the gospel.
Co takiego? Nie usłyszysz.
You can
Nasłuchałeś się wystarczająco, znasz Ewangelię. Zacznij szukać Boga.
love your wife and she
Twoja żona nie zna Jezusa. Nie pozwolę ci już na to, żebyś słuchał dalej świadectw i nie szukał Go.
I'm not telling you.
Uchwyć się Jezusa.
Hold of Jesus.
Szukaj Go, a znajdziesz. Nasłuchałeś się wystarczająco świadectw.
About 2 weeks later,
2 tygodnie później poszli w górę.
in the yard on a lawn chair chilling,
Wynajęli sobie z żoną domek w górach. Miał ze sobą małe tranzystorowe radyjko.
trying to get a station.
Próbował złapać jakąś stację, ale miał z tym problem.
And there was one he always
Jedyna stacja, jaką był w stanie złapać w tych górach, to była stacja z chrześcijańską muzyką.
he is not listening to contemporary
Nie słuchał jeszcze żadnej muzyki chrześcijańskiej.
songs.
Nie spotykał się z objawieniem wyśpiewywanym w tych nowych pieśniach.
He's sitting in the lawn chair.
Zaczął słuchać słów, które były śpiewane i miał spotkanie z Bogiem. Bóg go dopadł.
He calls me crying. He has an encounter
Dzwoni do mnie i mówi, że miał spotkanie z Bogiem.
out there.
Wiem, że Bóg jest prawdziwy i wiem, że oboje dorastaliśmy w atmosferze, w której była głoszona Ewangelia.
It's like
Mój brat był bardzo poruszony tym, co zobaczył w moim życiu. Cała moja rodzina była wstrząśnięta. Wszyscy wiedzieli, jak wyglądało moje życie, zanim spotkałem Boga. Na początku mówili mi, wiesz co, trochę odbiłeś za bardzo w drugą stronę.
they're like, you're a little bit of Jesus.
Dlaczego nie może ci wystarczyć trochę Jezusa?
Like,
Czemu musiałeś pójść w drugą stronę aż tak bardzo?
Lord, everybody
Nie wiem, czy zauważyliście, ale w rodzinach czasem tak jest, że każdy ma jakieś wyobrażenie na temat tego, kim ty powinieneś być.
comfortable that you.
Każdy chce sobie zapewnić jakiś poziom wygody i komfortu w rodzinnym funkcjonowaniu.
My family just actually
A ja po poznaniu Jezusa tego komfortu im nie zapewniałem.
life. I cried for him.
Modliłem się o swojego ziemskiego ojca, chciałem, żeby jego życie się zmieniło. On widział, jak zmieniło się moje życie. Powiedział mi, że on też potrzebuje Jezusa i modlił się też o to, żeby Jezus w nim zamieszkał.
You know what I mean? A lot of unnecessary.
Ale nigdy nie widziałem, żeby faktycznie oblekł się w tę tożsamość dziecka Bożego.
It puzzles
Nie wiem do końca, czemu tak było.
stands
Nosił na sobie niepotrzebnie różne ciężary. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, gdy on stanie przed Panem.
shoes on.
Wiem, że nasz Pan jest miłosierny i dobry, ale sam osobiście wolałbym nie być w jego butach, gdy stanie przed Bogiem.
I see a lot of and out of go out.
Obserwuję wielu chrześcijan, którzy żyją w ten sposób.
Brother came to me.
Kręcą się dookoła prawdy, ale tak naprawdę nigdy jej nie przyjmują do końca. Mój brat przyszedł do mnie któregoś dnia i powiedział, było to podczas spotkania w kościele, pewnie tu jest mnóstwo osób, które zostały naprawdę dotknięte przez twoje życie i przez to, co Bóg zrobił w twoim życiu.
Where they're at right
Mnóstwo osób, które nie byłyby w tym miejscu, w którym są dzisiaj, gdyby nie twoje życie z Bogiem.
I said, hey,
Zawołałem wtedy na jedną dziewczynę, żeby podeszła do nas.
7.
Miała 27 lat. Zdiagnozowano u niej chorobę neurologiczną, porażenie czterokończynowe. Gdy ją spotkałem, już jeździła na wózku. Nie mogła mieć dzieci i stanęła przed nami ze swoją małą dziewczynką na rękach. Była w 100% zdrowa. Wiem, że teraz ma kolejne dziecko, chłopca. I powiedziałem jej, podziel się z nim swoim świadectwem. Potem zawołałem kolejną osobę i kolejną. I on już nie mógł tego znieść. Zaczął płakać i powiedział, nie, starczy już, nie mogę więcej tego przyjąć. Przytłoczyła go emocjonalnie rzeczywistość życia, które jest życiem w Chrystusie i tego, jakie owoce to przynosi. Czy to nie jest lepsze życie niż to, w którym mówimy, a czemu ona to zrobiła, czemu ten to powiedział, ona jest taka i śmaka. Nie zrobisz wrażenia na świecie, jeżeli w ten sposób żyjesz i myślisz. Nie zobaczysz żadnej zmiany w życiu ludzi, jeżeli twoje życie się nie zmieniło. W życiu z Bogiem nie chodzi o chodzenie do kościoła, ale o stanie się nią. Chodzi o chodzenie w miłości. To nie są ostre słowa, ale prawdziwe. Naszym zadaniem jest oblec się w Chrystusa. A pierwszym krokiem, żeby oblekać się w Chrystusa, jest uznanie siebie za umarłego, naprawdę umarłego dla grzechu. On zaprasza nas, żebyśmy umarli dla grzesznych tendencji, dla natury grzechu, dla jego pragnienia, dla wspomnień o nim. Mamy umrzeć dla wszystkiego, co nam się łączy z grzechem. I mamy pozwolić, żeby to, co było zbroczone krwią, stało się czyste jak śnieg. Jeżeli nie wejdziesz przez wiarę w to, za co On zapłacił, zawsze będziesz starał się tam dotrzeć i po prostu będziesz upadał. Musisz zacząć tam, gdzie On skończył. Rozumiecie?